Witajcie, z tej strony J D, witam was na moim kanale, ze mną jest Komandor.
Elzufa.
I dzisiaj będziemy sobie skakać na naszych hulajnogach. O, to jest moja, taka ładna.
A ja wczoraj sobie kupiłem z Etika, byliśmy na Awy Parku. Podajcie na Instagrama J D V D V Y T, bo tam jest zdjęcie z Pawłem Fliskiem.
No, z Pawłem Fliskiem.
Trenowaliśmy i pokażemy, czego się dzisiaj nauczyliśmy, ale nie mamy quartera, także jest trochę trudno.
Znaczy, tak. Ale mamy rampę, więc dzisiaj pokażemy wam, jak właśnie skaczemy na tej rampie i będą różne challenge z nią.
Lekko.
E, no dobra.
To ja pierwszy będę skakał na roz... A nie, trzeba się rozgrzać, żeby się nic nie naciągnąć.
Tak. Tak. Pamiętajcie o rozgrzeweczce.
E.
Ja już tutaj wam ustawię statyw, więc macie cięcie.
Dobra, jest na cięciu i robimy rozgrzeweczkę.
Dobra. I tak. Pamiętamy, pajacyki jako pierwsze.
dziesięć pajacyków.
Najlepiej tak dziesięć. Teraz bieg bokserski. Tutaj wam o. Dobra, skrętoskłony, czyli rozciąganko już taka część.
Teraz kręc,
Pamiętajcie o rozgrzewce, bardzo ważna, by nie złapać kontu-, kontuzji.
żeby się nic nie naciągło.
Wpadajcie do Komandora, link w opisie i w karcie gdzieś tam.
Yy,
Nie, tam, o.
tam, tam.
Tam, o, w karcie. Dobra.
I teraz kręcenie kostką i nadgarstkiem.
Tak. Zapas-, zapraszam też do Pawła Fliska na kanał i na Instagrama.
Drugie. I na TikToka.
Na TikToka.
Jak ktoś ma TikToka oczywiście.
No, na mojego też TikToka możecie wejść. Po takiej króciutkiej rozgrzeweczce można już zaczynać.
Tak.
Znaczy, my już zaczęliśmy tak przedtem trochę pojeździć, żeby się nie skontuzjować.
Tak, jeździć.
Dobra, ja kończę. Znaczy, nie kończę, tylko zrobię cięcie, bo wiecie, jak to jest. Dobra, pa.
I mamy cięcie. Skończyłem film.
No nie, kurde, nie mogę cięcia zrobić.
Cięcie czy co zrobimy?
Macie tutaj naszą rampę, no z tej strony, no. Odejdź, Komandor, no, no nie wydaje się, no nie, nie, nie mówmy.
A tutaj od tej strony jest.
No.
I będziemy za to latać. I później będziemy coraz dalej przesuwać i na to lądować.
Na kamerze to tak nie widać, ale wiecie.
Zaraz policzymy.
Dobra. E, tak.
Półtorej metra.
Tutaj jedna osoba będzie, no coś takiego, nagrywać, więc Komandor, bierz już rozpęd i patrzymy. E, ja tutaj będę was nagrywał. Komandor bierze rozpęd i jedzie.
Dobra. Dobra, ładnie przelecona deseczka. Lekko zahaczona, jeszcze drifta zrobił. Dobra, to ja robię cięcie i teraz komandor będzie nagrywał mnie.
No. Uwaga, J D, J D jedzie. Zobaczymy, zobaczymy dokąd doskoczy. I skok! Udało się. Na nogę, ale poszło. Teraz będziemy to oddalać. Także zrobimy cięcie i oddalamy.
Tak, znaczy no. Dobra, patrzcie tutaj jak oddalamy deseczkę. Tutaj zrobimy o taki odstęp.
I będziemy teraz na to lądować. Zobaczymy, jak daleko wylądujemy na tym.
Dobrze. Potem, jak będzie już... Nie powiem wam w której części odcinka, żebyście nie przewinęli i oglądali cały. Bardzo to nam pomoże. Tutaj będziemy skakiwać do tych górek z liściami. Więc będzie ciekawie. Postawimy rampę przy liściach. Dobra. Ja robię cięcie, bo tam komandor daleko jest. Dobra, ja robię cięcie. Rozpęd bierze. O, uwaga! Co to będzie? Bum! Kurde. O, widzicie? Nie zawsze wychodzi. I nie można się poddać, kiedy nie wyjdzie.
No.
No, no dobra, to teraz robię cięcie.
I jak nam się we dwoje nie... Dobra. J D już jedzie. Zobaczymy, jak on nie przeskoczy, to zostajemy przy tej samej pozycji. Dobra. Przeskoczył całe. Ja robię cięcie. Albo nie, nie robię. Po prostu oddalam. Uwaga.
Moi drodzy, może być słaba grafika, bo nagrywamy z telefonu, nie z kamery.
Dobra, już. No.
Ale no, takie warunki.
Bo ona się bateria wy, wyładowała.
Ta bateria się wyładowała i takie to trochę no.
Dobra, masz J D.
Dobra, komandor już jedzie, ja wam zrobię cięcie jak dojedzie, żeby film nie trwał dwie godziny. Nie, to na Instagrama polecam wejść, fotki nowe. Dobra, komandor bierze kółeczko, robi i rozpęd będzie robiony, pane. Paweł będzie skakał. Dobra. No ajajaj! Kurde. No dobra. To ja nam... Ja robię cięcie i komandor mnie nagrywa.
Dobra, J D już tam jedzie. Czekajcie, odsuń trochę. Ja nogę dam na stojak, dobra. Dobra, J D już jedzie. Patrzcie, tam. Bierze rozpęd. I poleci! Paweł! Dobrze.
Bolą jak cholera.
Dobra. Teraz jest, że mówię odległość metr około.
Potem będziemy skakać do tych górek.
No ale to do jakiejś większej, do tamtej. Dobra. Yy, Dawid, yy, o, Dawid, dobra, Dawid, no, bo Dawid.
Każdy już wie, jak mam na imię.
I ja Antek, oczywiście.
No i yy, tak, no to ja wam robię cięcie.
I teraz ja będę skakał.
Jak chcecie na hulajnodze skakanie na tej trampolince, no to napiszcie w komentarzu. Dobra. Jedzie komandor. A nie, ale myślę, że dobra jest grafika. Chyba nie będziecie aż tak marudzić. Uwaga! BUM! No, trochę najechane, ale i tak przeskoczył to, to miejsce, więc jest dobrze. Dobra. Teraz ja. Żegnam.
Ty chcesz to zrobić? Nie będziemy przestawiać rampy.
A ładnie wyszło na flata.
No nie, na rampę.
Znaczy chodzi mi, że na, fla na flata, że tak na płasko fajnie nie bolały ręce. Dobra.
Cięcie.
Teraz, po teraz powiększamy bardzo. W ogóle taki fajny kolorek. Napiszcie w komentarzu.
Czarny, czerwony. Powiedzcie, czy dobry wybór zrobiłem, bo był już taki szar aluminiowy.
Czarno. No, ale moim zdaniem fajna, fajna. A mi się taka podoba. Specjalnie kupiłem crispa. A oddal dalej! No, już hardcora robimy.
Dobra, już, już. To uwaga.
Dobra.
No dwa metry.
Nie wiem, czy ktoś to przeskoczy.
Dwa metry. Dwa metry.
No, no.
Jak się wywalę, chyba i to pochyleniacie. Nie no. Jak się wywalę, raczej nie.
No, to będzie content. Dobra, przybliżamy. Dobra. Robi kółeczko. Tutaj fajny taki asfalcik mamy i rampę. Rano jeszcze był lód, dlatego nie nagrywaliśmy. Napiszcie, czy oglądacie to wy... Skoczył! Napiszcie, czy oglądacie ten film na elekcjach. Ciekawi mnie to. Czy jesteście tacy jak ja. Dobra, ja robię cięcie i komandor mnie nagrywa.
Dobra, J D właśnie zawraca. Już! Jedzie! Czy doskoczy taki kawał? I... Kolana? Wy...
Oj, mogłem wziąć ochroniacze.
To chyba idzie po ochraniacze później.
O!
Będą dwie części odcinka jeszcze na tamtej trampolinie, która jest za mną.
Dobra, rób cięcie i teraz przechodzimy do...
Dobra. Cięcie liści.
Czy chcecie więcej takich filmów z hulajnóg, z komandorem, to nagram.
Rampa trochę waży.
Ta, ta rampa trochę waży, ale je, może coś wymyślimy jeszcze z tymi liściami.
I będzie, i będziemy tak składać. Mogę wam zaprezentować.
Czekajcie chwilę, moi drodzy. Wchodzę na trampolinkę. Teraz będzie z trampoliną.
A ja będę robił bar.
Uuu, uuu.
A ja będę robił bara.
Tak. Komandor będzie robił barspina za chwilę, tylko poczekajcie chwilę, muszę się wybawić. Uuu, o kuźwa. Ała. Moje kolanko. Dobra, poczekajcie. Nagram go. Moi drodzy, zrobiliśmy coś takiego. No, ale no nie wiem, no. Powinno być dobrze. Staraliśmy się. Dobra. Uwaga. Pogers, pogers.
Ale nie, nie włączę.
Dobra, teraz ja. Mogę na twoje?
Wiemy.
Yy, dobra, to my na chwilę zrobimy cięcie.
No. No.
Dobra, moi drodzy, ja jadę.
<laughs> To fikołka to tak zrobi.
Rób cięcie.
Dobra, cięcie i ja jadę.
Teraz próba bara do liści. Ale ładne niebo.
Ogólnie, bo jest duża kiera.
Ej, ładne niebo, co nie?
Jest duża, no jest duża kiera, także może mi nie być, widzowie.
No, dużo kierę, bo nowiutka. No dobra. Dawaj, komandor.
O!
O,
Nie wybiłem.
spalone.
No teraz.
Teraz ja zrobię z bunny hopem. Dobra, to cięcie.
A ja zrobię. Dobra, już po cięciu. Ja następną rundę będę robił tę whipa. Z bunny hopem. <laughs> To się, to będzie pip! Pip!
Nieprzemyślane to było.
Dobra, teraz ja zrobię z whipem.
I powiedziałem.
Także cięcie. Nie wiem, jak ja zrobię tego whipa, jak jedną nogę. Dobra. Cięciu?
Tak. Tail whip.
Prawie whip.
Prawie się udało. Dobra.
Kurde, będzie trzeba wyciszyć hulajkę.
No, będzie trzeba. Poczekajcie, macie cięcie.
Rampę już niesiemy.
Kurde, nie chcę się znowu włączyć. Aha, nie było widać. Się kamerka nie zmieniła. Fail.
Bo, bo prawie krzaka rozwaliłem.
<laughs> No nie, dobra. E, moi drodzy, to poczekajcie. E, my tutaj zaraz coś wymyślimy. Cześć. Dobra, macie tutaj bara. Komandora.
Oj, czekaj.
No, prawie.
Bar jest taki.
Uwaga, bum! Udało się prawie.
Ej, ja zrobiłem ant... Antwista. Ba nie, bar twista.
A słuchajcie tego. Yy, robi, nie mamy specjalnej hulajnogi do yy, skakania na trampolinie, ale skaczemy na Komandora, bo jest lepsza, le, lżejsza, a nie lepsza.
Ja robię...
Dobra. Wyjmij mnie, komandor, pokażemy im coś.
O, jak wysoko, dobra.
Dobra, trzy, cztery i... No, no, dobra. A weźmy teraz wybij. Pokażemy wam taki trik, który my robimy na trampach. Ja nie będę miał hulajnogi, tylko tak. Patrzcie na to. Yy, czekaj. Wybijamy się nawzajem. Yy, raz, dawaj. Raz, dwa, trzy. Uuu! No! Dobra. Moi drodzy.
Ko, ko będzie mnie J D video, coś na odcinku dla was zrobię, jeżeli chcę po tej stronie.
Wiecie co? Postawimy gdzieś kamerę. Znaczy, no nie kamerę.
Nie, bo spadnie raczej.
Dobra.
Trzymaj i...
Czekajcie. Dobra. Raz, dwa, trzy. Udało się salto. Teraz ja zrobię. Komandor, trzymaj. Ja salto zrobię bez trudu, bo ja chodzę na afro.
Ja też nie.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Uuu! Za mocno!
Podwójne, kurde, chciał. Przekręciłeś.
Czekajcie, patrzcie. Nagrywasz? Zrobię dla was do tyłu. Dawno nie robiłem na tej trampie. Więc...
Nie rozbieraj się.
Co?
Nie rozbieraj się.
Muszę na chwilę. Przynajmniej.
Wybicie?
Nie.
A robi salto do tyłu, proszę państwa. Czy zrobi na nogi?
Uuu! Dawno nie robiłem, forma nie weszła.
Kurde, zrobił! Od takiego dawna. No.
Dobra.
Także szybkie cięcie robimy.
Cięcie! Dobra, teraz komandor mnie wybije najmocniej jak potrafię.
No cięcie.
Dobra.
Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. I! Uuu! Ja pierdzielę.
Ojej.
Komandor mnie tak wybił, że, że ja tutaj, ja wylądowałem. Kuźwa mać. Moja noga. Komandor mi tak wybił, że przeleciałem przez to. Ja pierdzielę. Dobra, poczekajcie, ja zrobię szybkie cięcie. Drodzy, my kończymy film. Ja już normalnie padam po tym <laughs> wybiciu, ale nie martwcie się, nic mi nie jest. Tak, no.
Tylko bolało.
No bo tylko bolało. Nawet mogę wam pokazać, że nic mi nie jest, bo zrobię salto szybkie. Nie. Widać? Widać?
No jest, leci.
No, no dobra. Patrzcie, tutaj wszystko dobrze. O, teraz wam pokażę szybkie salto, żeby nie było, że coś mi się stało.
Dobrze.
Moi drodzy.
No, a my idziemy nagrać może kolejny odcinek z Skuta. Dobra, to by było na koniec. Ja się będę z wami żegnał. Na razie.
Cześć.
Eee, luba!